Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z gry Medal of Honor. Ostatnio graliśmy sobie w tej bazie takiej jakby i tam mieliśmy zniszczyć te rakiety, ale to jeszcze nie są rakiety V2 konkretnie, tylko jakieś tam takie jakby prototypy. No i słuchajcie, kontynuujemy dalej sobie, widzicie, jesteśmy w tej bazie, przeszliśmy i mamy kolejne cele do wykonania. Find Sensis Roster, Acquire VDA Schematics, Gain Access to the Guide Lab, Sabotage Gyro Guide System, Find Launch Area. O, czyli mamy całkiem fajne dyrektywy do zrobienia. Więc okej, kontynuujmy sobie. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z tą grą retro oraz z komiksami, jakie są na moim kanale. Ciasne korytarze. Kurde, zaskoczył, no. O, ładnie dostałem. W ciasnych korytarzach bardzo dobrze sprawdza się ten shotgun właśnie. Kurde, wiecie co? Za chwilę się może tutaj zawrócę i zobaczę, co tu jeszcze jest. Taka biegnie. Kurde, gdzie on jest? Zaskoczył mnie. Kurde, blade. O nie. Kurde, ich tu jest. Ja cię kręcę. Amunicji nie mam. Dobra, ta broń jest dobra. Słyszałem go gdzieś tu. Gdzieś mi uciekł, no. Okej, ale tu nic nie ma. Dobra. Nie no, z bazuki nie będziemy strzelać w takich ciasnych korytarzach. No, ale tutaj nic nie ma, myślę, że coś tu będzie. Dobra. Dobra, wiecie co, może zapiszę sobie, bo nie chciałem tu zginąć. Fajna misja, podejrzewam, że to nie wiem, czy to nie będzie ostatnia misja, znaczy taka z tych główniejszych chodzi mi. Bo jeszcze pamiętam, że dwie albo trzy takie podmisje, że tak powiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może zniszczyć? O kurde, chciałeś mieć granata, prawda? Powiem wam, że nie wiem, czy go trafiłem, czy nie. A, masz jeszcze granata. To jest ciasne pomieszczenia, trzeba uważać, żeby się mogą kryć.
Ktoś mi napisał w komentarzu z widzów, że ja nie używam tego celownika. Wiecie co, ja dlatego nie używam tego celownika, bo się naprawdę ciężko celuje. Ja już próbowałem, mu trzeba wcisnąć chyba R3 i dopiero kręcić gałką. Jest naprawdę ciężko celowanie jest. Ja próbowałem sobie już ustawić tak ustawienie, że miałem wygodnie, no ale po prostu się nie da. No to jest gra retro, wiecie, jest trochę ograniczona, jeśli chodzi o różne modyfikacje. Dlatego też trzeba strzelać, że tak powiem, na oślep. Staram się celować, najlepiej potrafię, ale może czasami to nie wyjść. I za mocno obrywam. Wiesz co, myślę, że sobie będę dalej radę, tak? Szybko to załatwić. Ci z karabinami maszynowymi są niebezpieczni. Dobra, i to tu mam jakiś schemat, może to trzeba z tym zrobić. Kurde, z rakiety nie strzelić. A co my tu mamy? Nie, to chyba nic takiego jest. Coraz głębiej schodzimy, widzę. Dużo naukowców tam, którymi strzelają. Nie, ładnie. No coś tu mamy, dobra. Dobra, pierwsza rzecz jest wykonana. Coś naukowcy. Nie wiem, co to jest, roster, to nie wiem, co to jest. Jakieś plany, coś takiego chyba. Kurczę, no. W ogóle wiecie co, możecie mi napisać, czy byście chcieli drugą część tej gry, żebym ja wam nagrał. Bo w sumie mam zamiar to zrobić, ale chciałbym znać też wasze zdanie. Wyjdę uważać, poza tym naprawdę fajna ta gra jest mimo upływu tylu lat. Bardzo przyjemnie mi się w ten tytuł gra. Wierzcie mi, jeśli macie okazję, lubicie gry retro, przypomnijcie sobie. Myślę, że nie będziecie zawiedzieni. Zresztą na pewno dużo osób wie, że to była jedna chyba z lepszych strzelanek o tematyce II wojny światowej na PSX1, bo właśnie na takiej z tej konsoli jest ta gra. O kurczę, tutaj coś może być. Idzie tam, idzie tam. Załatwiłem go. On już jest, jest.
Nie tak zawsze muszę się tam za bardzo kryć, bo one wybuchają. Zawsze jest możliwość, że może strzelić w te skrzynki, wybuch mnie zabije. Więc byśmy sobie zmienili na dubeltówkę. O ile mam amunicję, mam. Powiem wam, że kurde blade, no. Dobra jest ta dubeltówka, ale powiem wam, że wolne ma to przeładowanie i przez to ja naprawdę dużo obrywam czasami, momentami. Chyba że się przyceluję od razu. Za pierwszym razem. Za to ładnie giną. I tutaj zmienimy broń, bo to jest otwarty teren. Troszeczkę. Kurde, naprawdę dobrze próbuję, no. O Jezu, tyle lawa się no. Kurde, kryj się, bo obrywam. No i obrywałem dość sporo, widzę. To jest właśnie to chwila nieuwagi. O, coś tu mamy. Na pewno tu będą przeciwnicy. Chyba że się mylę. Przydałaby mi się apteczka teraz. Jest tutaj, dobra. Mogę się wydawać troszeczkę. Patrzcie, tam już jest następny. Teraz może z celownika. Dobra, zginął. I teraz zobaczymy, czy ja coś tutaj umiem zrobić. Przy tej rakiecie. Myślałem, że jakieś ładunki może podłożyć, ale nie wygląda chyba na to. Chyba to jest ten jakiś prototyp. Nie wiem, tutaj nie ma, żeby to podłożyć, wysadzić. Myślałem, że tutaj będzie trzeba coś takiego zrobić, ale jednak nie. Okej, to idziemy sobie dalej w takim razie. Jest kolejny. O, teraz go. Dobra, super. No i tak czułem, że będzie gdzieś tam wysoko. Tak czułem. Nic nie mówiłem, ale chuj, muszę strasznie uważać, bo dostanę raz i chyba zginę. Ten jest żaty teraz. Biegnie, biegnie, może tu zleci na dół. Jest tam, widziałem go. Kurde, no i oko mi chodziło, jeden strzał pewnie, no. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jestem tu blisko.
Dobra, teraz tego załatwić szybko. Naprawdę ciężko się celuje, jeśli chodzi o celownik. Zleciał tam, dobra, szybko go. Dobra, tutaj, tutaj, w ten sposób. Jest tam, jest tam, dobra, chodź, chodź tu. Szybko go załatwić. Kurde, blade, no. Cholercia. Kurde, no patrzcie, no szybko załatwił. Jeden strzał, no. Wiecie co, zapiszemy sobie. Żebym nie musiał znowu tam. Spróbuję ich szybko załatwić. Kurczę, blade, gdzie jesteście? Okej. To muszę zejść jeszcze raz, tam był ten schemat jakiś właśnie. To właśnie to jest, dobra. Okej. Patrzcie, tak kiedyś wyglądała rakieta V2 w wykonaniu PSX. Dobrze. Kontynuujmy sobie. Zmienił broń teraz? Ja też mam mało amunicji do shotguna. Shotgun, strzelba. O kurde, ale to jest w drugim korytarzu, lepiej strzelać z tego. Już tam jest, dobra, dostał pistolet. Kurde, schował się. Dobra, dobra. O Jezu, no tu jeszcze. Za plecy.
Jimmy Patterson.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, jakieś miałem problemy chyba z dźwiękiem. Bo zobaczyłem, że się nie ten, jak mówię, to się nie nagrywa, ale już jest wszystko ok. Nie wiem, o co chodziło. Dobra, mamy już wszystkie prawie dyrektywy. Find Launch Area. Czyli muszę tylko znaleźć miejsce, skąd są wystrzeliwane rakiety. To nie będzie już końcówka. Chyba. No i jest. Jest apteczka, super. Idziemy dalej, idziemy dalej. Nic tu nie ma. Kolejna rakieta. O jest, jest, jest. To nie uważa. Ale tu jest, jest, no. No super, no. Ale go z rakietnicy.
Co, zrobimy save'a sobie. O, ale dostał. Kurka wodna, no. Albo wiecie co, strzelimy go z rakiety. Czemu nie? Zawsze to coś innego. Ale ma mało energii, powiem wam. Znalazłem. Stąd są wystrzeliwane gdzieś te pociski. Dobra, koniec levelu. Fajnie, skończyliśmy sobie. Co, filmik czy kontynuacja? Mam nadzieję, że wam się... O, patrzcie! Obejrzyjmy, ok.
This rare color footage captured by the Allies shows the early days of the German V2 rocket program. Capable of hitting targets as far away as London, these so-called vengeance weapons were of great interest to the High Command. One can only imagine the devastation if the Nazis had succeeded with their heavy water research and perfect atomic warhead. Just as the Me-163 had ushered in the jet fighter, the V2 heralded the beginning of the missile age, the implications of which would carry through to all the generations of mankind to follow.
Słuchajcie. Słuchajcie, mamy koniec kolejnego levelu. Powiem szczerze, myślałem, że będzie trochę dłuższy. Ciekaw jestem, czy jeszcze coś będziemy mieli. Jeszcze jest. Fajnie. Dobra, to spójrzmy sobie teraz tylko. Zawsze mi się to myli, no. Dawno tu nie zaglądaliśmy. Jeden medal. Chodzi mi o te materiały dodatkowe, te zdjęcia. Zawsze mi się to myli, gdzie to jest, no. Galerii, dobra. V7 i Making of. Pooglądajmy sobie.
Jakieś szkice mamy też. No i tutaj ten level, gdzie byliśmy. 1997 rok. Patrzcie, ile to lat. 23, 25 lat. Kawał czasu, co? A mimo to gra się w tą grę całkiem fajnie. Dobrze, słuchajcie, to co? Skończymy sobie chyba ten level, ten gameplay dzisiaj. No i co? W kolejnym odcinku będziemy sobie kontynuowali kolejne misje. Mam nadzieję, że Wam się podobało odcinek. Jeśli tak, polubcie, udostępnijcie, napiszcie jakiś komentarz, subskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. I widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć!